do nabycia razem z samicą o, piękna barwa czarne fleki numerek numerek pięć sześć trzydzieści dziewięć pięć sześć trzydzieści dziewięć z osiemnastego roku jego matka 13 za rok 11. Kapitalna lotniczka z gołębi Josa Josensa długodystansowych. Razy tam podstawowa linia łowego od Gottharda, sztola, gołąbki. A są sztole. Serdecznie, serdecznie polecam. Tak jak czerwonego.